Państwo, ja wyjątkowo się cieszę, że jestem w tym gronie. Bo jestem w tym gronie jako robotnik, związkowiec, trochę polityk i rewolucjonista. Dlatego mogę wypowiadać się tylko w tych tematach, na których się trochę znam. A więc w sprawach ekonomicznych za dużo Państwu nie pomogę. Niemniej jednak chcę zdecydowanie powiedzieć, że zorganizowanie tej przedsiębiorczości jest bardzo potrzebne Polsce dzisiaj. Zagrożenia zawsze były podobne. Politycy się mieszają do gospodarki, związkowcom się nie podoba. Ale dzisiaj, kiedy jest taka wielka zmiana, to wyjątkowo dobrze widać, ale też i wyjątkowo dobrze trzeba działać, by no nie dać się tym zagrożeniom, które wspomniałem. Trochę jeszcze po świecie. Byłem w Kuwejcie, Tunezji, w Egipcie. Obserwowałem Stany Zjednoczone i muszę Państwu powiedzieć, jako rewolucjonista jestem bardzo zaniepokojony. Wydawało mi się, że będę ostatnim wielkim rewolucjonistą. A świat dziś mówi, że chyba się nie uda mi to. Jesteśmy w przededniu wielkich niezadowoleń. I to może uratować właśnie w dużym stopniu, chyba w największym, sukces wasz i waszego zorganizowania. Przy tej technologii i przy tej świadomości społeczeństwa bardzo szybko można podnieść niezadowolenie. Jeśli ludzie, mało ludzi jest zaangażowanych właśnie w małe przedsiębiorstwa, małe interesy, to niebezpieczeństwo jeszcze większe. Zastanawiałem się, jak gdybym ja miał coś tu więcej do powiedzenia, co bym zrobił. Muszę Państwu powiedzieć, że Koncepcji technologicznej w ogóle są dwie. Jedna: puszczać wszystko na wolność. Wolność jednostek, wolność zorganizowania, wolny rynek i prawo niech to utrzyma w ryzach. I druga koncepcja mówi, nic nie zwojujecie. Kwestia czasu, kiedy dojdzie do wielkich niepokojów. Musicie wszystko zacząć budować na uzgodnionych wartościach. Uzgodnionych. One dziś nie są uzgodnione. Między wiarami, religiami, między ludźmi niewierzącymi i z tego wyprowadzić wszystko, całą waszą pracę i wszelkie wychowanie, wykształcenie, awansowanie, karanie. Kościoły mówią, czy przedstawiciele kościołów, wychowajcie człowieka sumienia na te czasy. To trochę potrwa. Ale właściwie chyba nie mamy wielkiego wyboru. Temu pokoleniu udało się zamknąć epokę podziałów i złe, złych rozwiązań. Tylko zamknąć. Świetnie to zrobiliśmy. Ale otworzyliśmy epokę intelektu, informacji, globalizacji, epokę, w której przechodzimy z myślenia państwo, kraj na większe zorganizowanie. I to nie jest zachcianka kogokolwiek. To jest wymóg naszej technologicznego, naszego technologicznego rozwoju. Ja głęboko wierzę, że właśnie tego typu spotkania i jeszcze inne inicjatywy podobne zauważą szansę dla naszego pokolenia i w ogóle dla rozwoju, ale też i zauważą niebezpieczeństwa. Ja na tym terenie jestem jeszcze w jednej inicjatywie gospodarczej, którą wymienię, bo jak jestem, to dlaczego nie? The Best of Poland. To też próbuję zorganizować średnie i małe przedsiębiorstwa. Nigdy za dużo inicjatyw. Tak wyszło, że w tym pokoleniu otwieramy wielką szansę. Ja chciałbym też zapisać się nie jako, jako ten burzący czy burzyciel, ale ten budujący. Stąd jestem z wami i będę we wszystkich inicjatywach, gdziekolwiek będą Na inicjatywę, będę w nie wchodził, ale tylko nie na zasadzie opłaty, żeby było jasne, na zasadzie pomagania, szukania rozwiązań, bo one na pewno są, tylko na pewno jesteśmy mądrzy naszą wspólną mądrością. Przez pięć dziesięć lat proszę Państwa o większą aktywność w poszukiwaniu i budowaniu. Jak ułożymy Polskę, ułożymy Europę, to możemy sobie odpocząć. A jeśli nam się nie uda, no to zapłacimy wielką cenę, a moje wyróżnienia, zaszczyty będę musiał powoli oddawać, jak zdążę. Więc życzę Państwu sukcesów i wierzę w Wasz sukces. Wierzę, że obronicie się przed politykami i populistami i nawet związkami, po to, by rozwijać się i byłoby z czego się rozwijać. Tego Państwu i sobie życzę.